Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Kasia Czernek, na co dzień zajmuję się psychologią oraz coachingiem, a moim klientom pomagam m.in. w rozumieniu i zarządzaniu swoimi emocjami, a także uczę skutecznej komunikacji. W dzisiejszym odcinku poruszę temat, który ma fundamentalne znaczenie w budowaniu naszego życia, zarówno tego osobistego, jak i zawodowego. Brian Tracy w jednej ze swoich książek pisze, że najważniejszym celem i sensem życia ludzkiego jest osiągnąć swoje własne szczęście. A najszczęśliwszy jesteś wówczas, gdy twoje zewnętrzne działania pozostają w zgodzie z twoimi wewnętrznymi wartościami. I tutaj zatrzymam się na chwilę, ponieważ wielu z nas ma trudność w tym, aby nazwać wartości, które leżą u podstaw naszych zachowań, wyborów i decyzji. A więc dlaczego decydujemy tak, a nie inaczej? Dlaczego robimy to, co robimy? Dlaczego wybieramy taką ścieżkę kariery, taki zawód? Dlaczego jedni potrafią być asertywni, a drudzy nie? Jak to jest z tymi wartościami w organizacji? Czy to są tylko puste słowa i przyklejone na ścianę nic nieznaczące plakaty? Czy wartości pomagają w byciu liderem? I w końcu, jakie są przyczyny, albo inaczej, co powoduje, że zdarzenia wywołujące w nas złość, niepokój, zdenerwowanie lub lęk prowadzą do takich emocji? Otóż za tym wszystkim kryją się m.in. nasze wartości. Każdy z nas wyznaje pewne wartości, świadomie lub nie, i o tym opowiem dzisiaj więcej, jak te wartości kształtują nasze życie. Jednak zanim przejdę dalej, chciałabym przybliżyć, czym konkretnie są te wartości i jak je możemy zdefiniować. Wartości to te zasady i cechy, które są dla nas ważne i cenne. Stanowią one rodzaj kompasu, który wyznacza nam standardy i kryteria naszego postępowania. Wpływają one również na to, jak oceniamy własne działania oraz działania innych, jak postrzegamy różne sytuacje i wydarzenia. Na przykład, jeśli dla kogoś nie jest ważny szacunek do siebie i innych, to nie powinno nas dziwić, że taka osoba może ignorować tę wartość u innych osób. I aby lepiej to zrozumieć, odniosę się bezpośrednio do przykładu z mojego życia. Jedną z takich moich życiowych wartości jest rozwój, rozumiany jako nieustanny proces uczenia się. Przejawia się to u mnie w różnych formach, poprzez studia, szkolenia, kursy, książki, różne konsultacje itd. I spotykam się z takimi zdaniami jak Kasia, ale po co ci to? Dałabyś sobie już spokój. Studia nie sprawią, że będziesz zarabiała dużo pieniędzy. Albo na twoim miejscu zrobiłbym taką szkołę szybciej, taniej, bez stresu. Oczywiście pojawiają się też takie zdania jak pomyślałabyś może lepiej o dzieciach. I prawda jest taka, że większość z tych osób nie rozumie, że za tym stoi jedna z moich wartości, która wyznacza pewien konkretny kierunek w moim życiu. I w takich sytuacjach, kiedy ktoś chce mi sprzedać swoją wizję, jakieś swoje obawy, oczekiwania wobec mojej osoby lub chciałby mi doradzić, co by było dla mnie lepsze i zapewne ma rację, no bo w jego świecie tak właśnie jest, ale w moim niekoniecznie. Bo ja wiem, dlaczego robię to, co robię, po co mi to i jaka moja wartość za tym stoi, która powoduje, że moje działania są tożsame z tym, co czuję, myślę i jakich wyborów dokonuję.
Natomiast nie mając tej świadomości, po co robimy pewne rzeczy w naszym życiu, co za tym stoi, jaka wartość, bardzo łatwo jest nam wówczas zboczyć z obranego kierunku. Nasze wartości wpływają również na cele, które sobie wyznaczamy, bowiem są one siłą napędową naszej motywacji. Ale uwaga, mogą być również przyczyną naszych niepowodzeń lub braku satysfakcji i radości z osiągnięcia zamierzonych celów. Zauważ, że osiągnięcie celu, który stoi w sprzeczności z Twoimi wartościami, zazwyczaj nie satysfakcjonuje Cię w pełni, a nawet może wywołać uczucie wewnętrznej pustki i bezsensu. I wyobraź sobie, że dla kogoś na przykład kluczową wartością jest sprawiedliwość czy osiąganie. I załóżmy, że taka osoba przez cały semestr sumiennie przygotowuje się do egzaminu, ale na kilka dni przed egzaminem ktoś z grupy zdobywa pytania od starszych roczników. Wiadomo, no grzechem byłoby nie skorzystać, kiedy taka okazja się wydarza. Dołóżmy tu jeszcze inne czynniki, które wpływają na naszą psychikę, a więc skoro wszyscy mają te pytania, no to ja też zaglądnę, żeby sprawdzić, no bo przecież się nauczyłam na ten egzamin, więc sobie tylko skontroluję. Zatem cel osiągnięty, egzamin zdany na piątkę, ale w dalszym ciągu pozostaje pytanie, czy możesz czuć pełną satysfakcję, skoro nie postępowałeś czy nie postępowałaś zgodnie ze swoimi wartościami? Innym przykładem, który może ukazać sytuację, gdy nie postępujemy zgodnie z naszymi wartościami, może być taka sytuacja, kiedy ktoś bardzo ceni sobie uczciwość i jest to dla niego fundamentalna wartość i pewnego dnia ta osoba znajduje portfel pełen pieniędzy. Wewnątrz jest wystarczająco dużo gotówki, żeby rozwiązać kilka aktualnych problemów finansowych, z którymi się zmaga. I mimo że osoba ta zawsze podkreślała znaczenie bycia uczciwym i zwracania znalezionych przedmiotów, to w obliczu własnych trudności finansowych decyduje się zatrzymać pieniądze. W tym przypadku, mimo deklarowanych wartości, osobiste okoliczności spowodowały, że nie postąpiła zgodnie z nimi. I to działanie może wywołać wewnętrzny konflikt i takie poczucie winy, ponieważ zachowanie nie było zgodne z własnymi przekonaniami o tym, co jest słuszne. A więc to, co prezentujesz światu, jaki obraz siebie kreujesz, jakie decyzje podejmujesz, czym się w życiu kierujesz, w co wierzysz, jak odnosisz się do innych i do siebie, wszystko to wywodzi się z wnętrza, czyli od naszych wartości. One również rzeźbią twój charakter, dlatego tak istotne jest, abyś zastanowił się, zastanowiła i dokładnie sprecyzował, które wartości są dla ciebie najważniejsze, określając dla siebie hierarchię minimum 5 wartości. Bo to właśnie świadomość tych wartości umożliwi ci kreowanie obfitującego i satysfakcjonującego życia w zgodzie ze sobą. To napełni cię spokojem i pokieruje tam, gdzie ty chcesz zmierzać. A więc jeszcze raz, posiadając jasno sprecyzowane wartości, kierujesz się tym, co w życiu jest dla ciebie naprawdę istotne. W przeciwnym razie pozwalamy, aby kierunkiem naszych działań rządziły środowisko, rodzina, partner, koledzy z pracy, przełożeni czy media społecznościowe, tracąc to, co najważniejsze i gubiąc własną tożsamość. A taki stan rzeczy może prowadzić do frustracji, złości, które potem projektujemy na rodzinę, przyjaciół, znajomych, a nawet przypadkowe osoby.
Co więcej, w życiu każdy z nas miał albo ma takie momenty, w których decyduje się na to, żeby coś zmienić, albo dochodzi do takiego wniosku, że pasowałoby coś w tym życiu zrobić inaczej. I w takich przypadkach, gdzie mamy do czynienia ze zmianą, czy to w organizacji, czy to w takim prywatnym życiu, lubię się odwoływać do formuły Beckarda, bowiem opisuje ona pewne warunki, które muszą wystąpić, aby taka zmiana się zadziała. Formuła ta wskazuje na trzy istotne elementy, które są konieczne do przeprowadzenia zmiany. I tak oprócz braku satysfakcji z obecnego stanu lub sytuacji, w której się znajdujemy i pozytywnych pierwszych kroków, potrzebna jest nam jeszcze wizja pożądanego przyszłego stanu, czyli tego, co chcemy osiągnąć. I uwaga, potrzebna jest nam wizja, ale nie byle jaka, nie jakieś moje widzimisię albo dyktowana tym, co jest teraz w modzie, na przykład dieta ketogeniczna jest modna, to ja też będę keto. Nie! Potrzebna jest nam jasna, przekonująca i oparta na wartościach wizja tego, co możliwe, co chcemy osiągnąć. Jasna i przekonująca wizja oparta na wartościach daje Ci nie tylko dobrze sprecyzowany cel, ale również motywację i ramy, które wspierają w procesie dążenia do tej zmiany. I teraz, co się dzieje, kiedy ta nasza wizja nie jest tożsama z tym, co dla nas ważne? Brak wyraźnych wartości w procesie zmiany grozi chaosem, brakiem kierunku i spójności, a to się może przekładać na brak efektu. Bez jasno określonych wartości trudno jest utrzymać spójność działań i zapewnić, żeby wszystkie kroki prowadziły do pożądanego celu. Wartości są jak ten wspomniany kompas, który wskazuje kierunek, zwłaszcza w okresie niepewności i podczas zmian. A więc bez tej naszej takiej wewnętrznej nawigacji trudno jest podejmować decyzje, które prowadzą do realizacji naszej wizji. I tutaj nasuwa mi się kolejny obszar, w którym praca na wartościach może Ci pomóc. Otóż każdy z nas ma jakieś swoje marzenia, plany, które chciałby zrealizować, czy nawet dokonać tej wspomnianej zmiany. I powiedzmy, że poczyniłeś już pierwsze kroki, ale na pewnym etapie zaczynają rozpraszać się tak zwani wewnętrzni komentatorzy oraz głosy pełne lęku, które przeszkadzają bardzo często w dalszym działaniu. I w coachingu używamy na to określenia gremlin, czyli taki nasz wewnętrzny sabotażysta. Powiedzmy sobie szczerze, wszyscy mamy raz na jakiś czas gremlinowe myśli. Jakieś stare nawyki nie dają nam spokoju, ograniczające nas przekonania oparte na przeszłych doświadczeniach mogą przejmować nad nami władzę bardziej, niż by nam się mogło wydawać. I ja tutaj mam na myśli takie cztery główne lęki, jak lęk przed marzeniami, przed porażką, przed zdenerwowaniem innych ludzi oraz lęk przed konfliktem. Nasze gremlinowe myśli dopadają nas na różnych etapach. Niektórzy mierzą się już na samym początku, czyli boją się nawet marzyć, uważają, że brak im talentu, że się nie nadają, lubią też umniejszać wartość tego, co mogłoby ich spotkać, na wypadek, gdyby ich to jednak nie spotkało. A więc tutaj mamy do czynienia nie tylko z przepracowaniem przekonań, Ale jeśli spojrzymy na to z punktu widzenia formuły zmian, to w tym przypadku bardzo często brakuje czynnika wizji, czyli co chcesz w zamian, co chcesz osiągnąć i jak chcesz się czuć. I tutaj, żeby pokonać ten lęk, potrzebujemy wizji, ale jak już wiesz, nie jakiejś tam wizji, tylko opartej na twoich wartościach. Z kolei, aby pokonać lęk przed porażką, również musisz odkryć swoje wewnętrzne wartości i zdolności, aby wytworzyć w swojej głowie pozytywny obraz tego, co chcesz osiągnąć. I o ile te dwa pierwsze lęki jesteśmy w stanie dosyć szybko zidentyfikować i pokonać, to lęk przed zdenerwowaniem innych ludzi czy lęk przed konfliktem nie są już takie oczywiste, ponieważ są one często lepiej ukryte i trudniej je rozpoznać. Pomyśl o sytuacjach, w których byłeś lub byłaś już na pewnym poziomie powodzenia, czyli dokonaliście już jakiejś zmiany, zaczęliście inaczej myśleć, postępować, zachowywać się i jaką wówczas otrzymywaliście informację zwrotną z otoczenia. Otóż często pojawiają się słowa, zwłaszcza ze strony osób, które nie mają na to zgody, ale ty się zmieniłeś, nie da się z tobą porozmawiać. Kiedyś zachowywałaś się inaczej, nie tak cię wychowaliśmy, no zobaczymy, co pokażesz. A więc otoczenie wysyła do nas wiadomość, nie zmieniaj się, jeśli będziesz taki jak my, będziemy cię wspierać, akceptować. Jeśli postąpisz inaczej, innymi słowy, żegnaj Gienia, świat się zmienia, do widzenia, po prostu wyrzucą cię z tego systemu. Następnie zastanów się, ile razy powstrzymywałeś się przed zrobieniem czegoś, co było dla ciebie ważne, co miało dla ciebie znaczenie. A na końcu padały słowa jak nie mam czasu, dzieci zabierają cały mój czas, a mój mąż się na to nie zgodzi, muszę się zająć domem, rodziną, nie mogę tego zrobić, no bo wiesz, praca i tak dalej. I znowu, nie możemy zrobić kolejnego kroku, ponieważ ten system na zewnątrz, czyli środowisko, rodzina, praca, wydaje się nas powstrzymywać. Ktoś lub coś jest odpowiedzialny za to, że my czegoś nie możemy zrobić. A więc skupiamy się na tym, czego nie możemy kontrolować, zamiast skupiać się na tym, co jest w naszej mocy, co możemy kontrolować i po to sięgać. Bo uwaga, zawsze możemy kontrolować nasze wyższe wartości. Oczywiście pod warunkiem, że jesteśmy ich świadomi, bo to nam pozwoli na kolejny krok, pozwoli wyzwolić się spod jarzma tego systemu. A więc kluczem do drzwi, przed którymi utknęliśmy, jest nawiązanie więzi z autentycznymi, osobistymi wartościami, dzięki którym możliwe będzie skoncentrowanie się na tym, czego naprawdę chcesz i już bez poczucia tego lęku. Pozostaje nam ostatni gremlin, który również ma wiele twarzy, a mianowicie lęk przed konfliktem. Chociaż wiele osób deklaruje posiadanie autentycznych wartości, to często zachowują one milczenie, gdy istnieje ryzyko, że spotkają się z negatywną reakcją innych osób. Mówiąc inaczej, boimy się odrzucenia.
Jestem konsultantem DISC D3. Jest to narzędzie, w którym badam m.in. styl zachowania, postawę, role zespołowe, wewnętrzne motywacje i oczywiście wartości. I badanie to wyraźnie pokazuje, że aż 69% osób przejawia styl zachowań, dla których jedną z głównych obaw jest lęk przed konfliktem. I podzielę się z Wami takim moim doświadczeniem. W poprzednim semestrze podczas zajęć z autocoachingu, kiedy prowadząca zapytała nas tak klasycznie, z czym przychodzimy na te zajęcia, ja wyraziłam swoje przemyślenia i odczucia na temat pewnego wykładowcy i niedawnych zajęć, które dosyć mocno uderzyły w moje wartości. I ta moja otwarta postawa wywołała zaskoczenie wśród niektórych studentów, którzy oczywiście próbowali mi też sprzedać swoje obawy i lęki. I kiedyś unikałabym takiej szczerości, obawiając się właśnie tego konfliktu i możliwości urażenia innych, ale też bałabym się odrzucenia przez system, w którym byłam czy nadal jestem. Jednakże po zajęciach kilka osób dało mi znać, że podzielają moje odczucia, ale nie miały odwagi, by je wyrazić. Co więcej, nigdy nie rozważali tej sytuacji w kontekście własnych wartości. Zatem deklarując zaangażowanie na rzecz własnych wartości i ucząc się takiego śmiałego podążania w oparciu o nie, stajemy się gotowi, by rzucać wyzwania i przekraczać granice naszych lęków. Bo dzięki temu zyskujemy przekonanie, że jesteśmy gotowi zrobić wszystko, co konieczne, aby żyć w zgodzie i w prawdzie ze sobą. Bo pamiętaj, podążając za swoimi wartościami, zaczynasz kierować tym życiem w nowy sposób, zgodny z swoim wewnętrznym ja. Co więcej, takie podejście nie wywołuje niezrozumienia wbrew pozorom, wręcz przeciwnie. Może inspirować tych, którzy dzielą podobne wartości. To właśnie przez postawy, w których ludzie śmiało podążają za tym, co dla nich ważne i nie obawiają się tego bronić, rodzą się prawdziwi liderzy. I o wartościach w organizacji i ich wpływie na rolę lidera opowiem za moment, ale przedtem chciałabym zwrócić Waszą uwagę na wartości w kontekście asertywności. Otóż wiele z nas na pytanie, co to jest asertywność, odpowiada, to umiejętność powiedzenia nie. Otóż nie, moi drodzy. I nie będę dzisiaj wyjaśniać, na czym polega asertywność, ale powiem, co musisz wiedzieć, zanim zachowasz się asertywnie. A musisz wiedzieć, czego tak naprawdę chcesz. Musisz ustalić, co jest dla ciebie ważne, co jest twoim priorytetem, czyli jaka wartość za tym stoi. Pamiętaj, że zbyt wiele priorytetów oznacza ich brak. Kiedy masz ustalone, co w twoim życiu jest ważne, to potrafisz określić po pierwsze, kiedy zabrać głos, o co warto walczyć, a co lepiej odpuścić i nie tracić na to energii. Co więcej, jak powiedziałam na samym początku, te priorytety pomagają w podejmowaniu decyzji, ale też dają ci tę siłę, aby domagać się respektowania twoich własnych praw. Z pewnością znasz to uczucie, które ci towarzyszy, kiedy znajdujesz się między młotem a kowadłem i nie wiesz, co zrobić. Przykładowo, twoim priorytetem jest zadbać o zdrowie, dlatego postanowiłeś na przykład nie spożywać alkoholu i kłaść się spać przed 23.
Jednocześnie cenisz sobie czas spędzony ze znajomymi, co często wiąże się z późnymi wieczorami i tutaj się pojawia dylemat, w którym zarówno zdrowie, jak i relacje z bliskimi są dla ciebie istotne. I teraz, kładąc na wadze te dwie wartości, musisz wiedzieć, czego chcesz, a więc warto stworzyć sobie hierarchię tych wartości, bo dzięki temu z łatwością podejmiesz decyzję i da ci to też możliwość, aby znaleźć inny sposób na realizowanie pozostałych wartości. Jeśli na pierwszym miejscu stawiasz zdrowie, to zamiast 4 weekendów w miesiącu, powiedzmy, zarwiesz tylko jeden i ograniczysz się do jednego drinka, piwa czy tam cokolwiek pijesz. Zauważ, że takie zachowanie pozwoli ci uniknąć frustracji, złości na siebie, bo nie postępujesz wbrew sobie, ponieważ masz bardzo dobrze poukładane w głowie. Poza tym trzymanie pod ręką takiej spisanej listy twoich 5 czy nawet 10 wartości i zaglądanie do nich działa bardzo stymulująco, bo da ci to laserowe skupienie na tym, do czego dążysz i za czym podążasz. Przejdę teraz do ostatniego zagadnienia, czyli wartości w organizacji i ich wpływ na rolę lidera. I tutaj polecam Wam bardzo, bardzo gorąco książkę Anny Sarnacki-Smith Everest Lidera. W jej książce znajdziecie wiele inspirujących treści i wywiadów dotyczących wartości w świecie biznesu i organizacji. Między innymi profesor Blikle na pytanie, w czym wartości pomagają firmie, odpowiedział, że to się po prostu przekłada na wynik finansowy. Jeżeli firma chce zarabiać długofalowo, jest to jedyna droga. I na przykład w oparciu o wartości firmy z grupy Virgin Richarda Bransona również są budowane w ten sposób. Ale uwaga, nie chodzi o wartości, które wiszą pięknie na ścianie, o których się już nie pamięta, albo w które się nie wierzy i nie rozumie ich znaczenia, bo tak bardzo często bywa. Żeby budować firmę na wartościach, warunkiem koniecznym jest po pierwsze wiara, że te wartości są ważne, a drugim warunkiem jest postępowanie zgodnie z nimi. I możecie mi wierzyć lub nie, a najlepiej przekonajcie się sami, brak tej spójności ludzie wyczują na kilometr. W książce 100 lat Harvard Business Review Peter Drucker pisze, że skuteczne zarządzanie sobą wymaga udzielenia sobie odpowiedzi na pytanie, jaki mam system wartości. Nazywa to zresztą próbą lustra. Chcąc poznać swoje wartości, musisz zadać sobie pytanie, jaką osobę chcesz zobaczyć rano w lustrze. I jeśli pracujesz w organizacji, której system wartości jest niezgodny z twoim własnym, nie będziesz osiągał wyników na miarę swoich możliwości. Wręcz przeciwnie, grozi to frustracją i wypaleniem. Po prostu nie można skutecznie pracować we firmie, której wartości nie są zgodne lub nie są przybliżone do twoich własnych. Możesz mieć świetne kompetencje, umiejętności, ogrom wiedzy, ale nie zaskoczy i nie będzie iskrzyło, jeśli ty nie jesteś świadomy swoich wartości i wartości organizacji firmy, w której chcesz pracować. W innym przypadku Ten romans będzie naprawdę krótki i może okazać się toksyczny. Wspomniany już wcześniej Richard Branson podkreśla, że nie jest sztuką znaleźć pracownika z doświadczeniem. Prawdziwą sztuką jest znaleźć tych, którzy będą wyznawać podobne wartości. To się również tyczy liderów, ponieważ prawdziwy lider doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jaki ma system wartości. I znowu świetnie to ujęła Anna Sarnacka-Smith i tutaj sobie pozwolę zacytować. Lider, który opiera swoje działania na wartościach, inspiruje innych do zmian, do tego, aby mierzyć naprawdę wysoko. Daje nadzieję na to, że marzenia mogą się spełniać. W wspomnianej już wcześniej książce znajduje się również wywiad Anny z doktorem Maciejem Wieczorkiem, który mówi, że liderzy XXI wieku to rycerze bez mieczy i tarcz, ale uzbrojeni we współczesne narzędzia, a jednym z tych narzędzi są właśnie wartości. Zresztą nie trzeba piastować roli lidera, by inspirować innych do zmian. I przykładem może być sytuacja na uczelni, której ja doświadczyłam i o której już Wam wcześniej opowiedziałam. Gdy wyraziłam swoje zdanie na temat zajęć, które znacząco naruszyły moje wartości, spotkało to się ze sugestią niektórych osób, żeby się nie wychylać. No, dali mi prosto do zrozumienia, że mogę zostać odrzucona przez system. I odpowiedziałam jednak stanowczo, że nie pozwolę sobie na narzucanie mi czyichś lęków i obaw. I przypomnijcie sobie, wcześniej mówiłam o strachu przed zdrażnieniem innych i lęku przed konfliktem. Ja im nie uległam. To był moment, gdy zdecydowałam się wypowiedzieć, ponieważ jasno wiedziałam, czego bronię. I moja postawa stała się inspiracją dla kilku osób, które potem się ze mną tym podzieliły. I nigdy nie przyszłoby mi do głowy, że mój sposób bycia może zainspirować kogoś do refleksji nad własnymi wartościami i ich roli w naszym życiu. I dlaczego? Bo to, co powiedziałam, było tak dla mnie spójne i naturalne, że w mojej wypowiedzi nie było czegoś nieautentycznego. Dlatego poruszyło to innych. I wracając jeszcze do roli lidera, większość z nas ma takie wyobrażenie, iż lider to musi mieć to coś, musi porywać tłum, czyli mieć charyzmę i powinien inspirować innych. Owszem, tak jest, to prawda, ale to wszystko pochodzi od wartości, którymi lider żyje i w oparciu o te właśnie wartości kieruje swoimi działaniami. Dzięki nim zyskuje motywację, bo wie, co jest dla niego najważniejsze. To właśnie służba tym wartościom pozwala na zbudowanie zaangażowanego zespołu. Podsumowując, jeśli naprawdę chcesz żyć w zgodzie ze sobą, sprawdzić, jakie zachowanie, jaka postawa wypływa z twojego wnętrza, za czym tak naprawdę w życiu podążasz, dlaczego robisz to, co robisz. Jeśli chcesz rzeczywiście skutecznie osiągać cele, spełniać swoje marzenia, stawiać czoła lękom, czy to przed porażką, czy to przed konfliktem, rozwinąć w sobie asertywną postawę, wyjść ze strefy komfortu i mieć odwagę zawalczyć o swoje oraz poukładać sobie w głowie, to zacznij od wyznaczenia swojej hierarchii wartości. Bo właśnie jednym z tych pytań, które transformują nasze życie, jest pytanie, jaką osobę chcesz zobaczyć rano w lustrze. A żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musisz wiedzieć, jaki masz system wartości.
Ale jak odkryć, zdefiniować i usystematyzować ten nasz system wartości? Nie wystarczy pomyśleć o tym przez chwilkę. Należy skorzystać z konkretnych rozwiązań, zadać sobie konkretne pytania i odwołać się do konkretnych sytuacji i emocji. A te konkretne narzędzia, które Ci w tym pomogą, znajdziesz w moim workbooku Odkryj swoje wartości, w którym pomogę Ci krok po kroku odkryć i zdefiniować to, co jest dla Ciebie ważne. Pomogę Ci zbudować solidne fundamenty zarówno dla Twojego rozwoju osobistego, jak i zawodowego. Link do workbooka znajdziecie w opisie. W opisie znajdziecie również literaturę, którą Wam bardzo gorąco polecam. Każdemu z Was bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego podcastu. Mam nadzieję, że zmotywowałam Was do refleksji na temat roli wartości w naszym życiu. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie lajka i zaobserwujcie mój kanał. Zachęcam Was również do podzielenia się Waszym zdaniem, jak to jest u Was, czy podążacie za Waszymi wartościami, czy mają one dla Was znaczenie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam dobrego tygodnia i do usłyszenia niebawem.